Jeżeli jesteś tutaj jakąś osobą, która jest chora, jakaś osoba, która jest tutaj, jeżeli potrzebujesz uzdrowienia, jeżeli potrzebujesz uwolnienia, jesteśmy w stanie zrobić to teraz. Teraz możesz zostać uzdrowiony, uwolniony, rozumiesz? Mamy świadectwa uzdrowieni z AIDS, mamy świadectwa uzdrowień z raków, zupełnie za free. Za free! Nie trzeba zasłużyć, bo Słowo Boże mówi, łaską, czyli niezasłużoną przychylnością Boga jesteśmy zbawieni. Łaską, łaską, łaska, łaska, takie słowo. Nie zasługujesz, a dostajesz. Za co? Za free. Za darmo, za darmo. Możesz być uzdrowiony, możesz być uwolniony. Jeżeli ktoś z was chce tego, jeżeli ktoś z was potrzebuje tego, jesteśmy tutaj na miejscu. Będziemy tutaj potem mieli jeszcze takie troszeczkę czasu spotkania. Zostań z nami, będziemy się modlili o ciebie. Zostaniesz uzdrowiony, zostaniesz uwolniony z nałogów, zostaniesz wyswobodzony z każdej opresji. Dlaczego? Bo na imię Jezus każdy, każda demoniczna siła musi się zgąć. Ja zostałem uwolniony od narkotyków. Ludzie mnie pytają, jaką terapię przeszedłeś? Ja mówię, żadną. Żadną. Zostałem uzdrowiony z wielu chorób. Uzdrowił mnie z nowotworu, który miałem na twarzy. Po prostu. Wiecie, przyjaciele, chciałbym, żebyście to zapamiętali, żebyście pomyśleli o tym. Żebyście porozważali. Ci z was, którzy mają jeszcze mieszane uczucia, ci z was, którzy jeszcze nie podjęli takiej decyzji, jak ci ludzie, ci bohaterowie, którzy wyszli tutaj na, do przodu. Chcę, żebyś myślał o tym, żebyś porozważał to. Tutaj są nasi przyjaciele, jest Czarek, z Czarka znacie e, bardzo dobrze, jest tutaj e, człowiekiem z tego miasta. Spotkajcie się z nim, porozmawiajcie z nim. Ci z was, którzy oddaliście życie Jezusowi, a chcecie być w żywej wspólnocie, pogadajcie z nim. Facet naprawdę położył swoje życie. Dziękuję wam, że chcieliście mnie wysłuchać. Dziękuję, że chcieliście wziąć to do siebie. To jest naprawdę dla mnie coś dużego. Dzięki.
To, co mówił Artur, jeśli byście chcieli porozmawiać, zapraszamy tam z tyłu, za szafą. Yy, to się tak nazywa, tak? Za szafą. Dobrze mówię? Za szafą, tam. Tam będziemy mieć spotkanie, możemy porozmawiać i, i, i o różnych sprawach, kochani, i o tym, gdzie możemy się spotkać. Yy, a teraz zapraszamy Arciego. Gdzie jest Arci? Już idę. Idę. Yy, trzeba mówić, tak? Kochani, ja odnośnie świadectw, ja chciałem wam powiedzieć, że yy, mój brat był osobą uzależnioną od heroiny. Przez piętnaście lat brał heroinę, był na około chyba dwunastu leczeniach i nic to nie dało. Nic to nie dało. Yy, Kiedy odsiadywał sześcioletni wyrok w więzieniu, po trzech latach poszedł na podobne spotkanie, tak jak y, Artur. Y, też pewnie na ciastko, y, na herbatkę i tak dalej, i te inne tam, wiecie, słodycze, żeby po prostu posiedzieć i wtedy poznał też Jezusa i został uwolnionym człowiekiem. Także to są, to są świadectwa, które po prostu yy, mówią nam o tym, że wolność jest tylko w Bogu. Od wielu rzeczy, naprawdę od wszystkiego, co tak naprawdę nas gnębi, bo ten świat yy, pognębia nas strasznie, w różny sposób. W różny sposób.